Witam Cię bardzo gorąco na 10. już opowieści z morałem. To jest już ostatnia opowieść tego cyklu. Nosi ona nazwę Na rozstaju dróg. W pewnym mieście żył sobie człowiek wyjątkowy. Człowiek prawy, prawdomówny, uczciwy. Człowiek, który miał wartości i ich się trzymał, który umiał doceniać, umiał wzmacniać, umiał po prostu budować ludzi swoim dobrym słowem, umiał ubogacać. I z taką miłością mówił dobre słowa i chciał, żeby te słowa dotarły do wielu osób. Więc wymyślił sobie, że usiądzie na rozstaju dróg i będzie mówił. I tak też zrobił. Usiadł i mówił. I w pierwszym dniu kilka osób się zatrzymało, chwilę poczekało i poszło dalej. W drugim, w trzecim dniu tych osób zatrzymujących się było coraz mniej. Większość z nich biegła. Część nawet omijało go łukiem. Jak to zobaczył, zrobiło mu się przykro i pomyślał sobie: nieważne, zamknę oczy i będę mówił dalej. I tak też zrobił. Przez kolejne dni z zamkniętymi oczami mówił słowa dobre, pełne miłości, pełne otuchy, pełne radości, budujące, wzmacniające, podnoszące na duchu. Nie wiedział, co się dzieje wokół, ponieważ miał zamknięte oczy. I pewnego dnia poczuł takie szturchanie. Okazuje się, że stał przed nim mały chłopiec i mu zadał takie pytanie. Człowieku, po co ty tu siedzisz i mówisz, i mówisz, jak ciebie nikt nie słucha? On wtedy powiedział tak. Wiesz co, bo jak zacząłem mówić, myślałem, że zmienię świat na lepszy. A teraz mówię z zamkniętymi oczami, żeby świat mnie nie zmienił. Jak słuchałam tej opowieści, to pomyślałam sobie, być może o tobie, o wielu osobach, które na Facebooka wrzucają dobre treści, dobre słowa, dobre myśli, które dodają otuchy, wzmacniają, ubogacają. Być może, że właśnie należysz do takich osób. I patrzysz na odbiór tych swoich postów i nie widzisz tam ani uśmieszków, ani lajków. I może już nie zwracasz na to uwagę. Masz zamknięte oczy na reakcje, ale radzę ci, rób to dalej. Rób to dalej. Być może świata nie zmienisz, ale to, że będziesz to dalej robił, spowoduje, że świat ciebie nie zmieni. Że nadal będziesz tym, kim jesteś. Bo w świecie nie są popularne dobre słowa. One się nie sprzedają. Natomiast wszystko to, co nie do końca jest uczciwe, prawe, sprawiedliwe, to jest inaczej widziane, kupowane. Dlaczego tak jest? A dlaczego świat jest taki? A co możemy zrobić, żeby naprawić świat? Przede wszystkim starajmy się, żeby świat nie zmienił nas na gorsze. I róbmy to, co robimy. Bo być może po jakimś czasie te słowa, które wrzucasz tutaj, słowa właściwe, dobre, wydadzą plon. Nie musisz widzieć tego plonu, ale ja wierzę w to, że dobro zawsze zwycięża, że uczciwość zwycięża, prawość zwycięża, prawdomówność zwycięża, że dobroć powinna być szerzona, że miłość powinna być okazywana, że wzmacnianie powinno być chlebem powszednim nas, wzajemne wzmacnianie. Więc z takim przesłaniem żegnam się w tej 10. opowieści i zapowiadam jeszcze podsumowanie wszystkiego w następnym filmiku. Dowiecie się wtedy, skąd czerpałam te opowieści i jaka muzyka mi towarzyszyła.
Bo ta muzyka jest niecodzienna, jest wyjątkowa i powiem Wam źródło, skąd ona była. Pozdrawiam Cię gorąco i cieszę się, że zaglądałeś tutaj, że słuchałeś, że może coś wpadło do Twojego nie tylko ucha, ale i serca. Pozdrawiam Cię, trzymaj się, cześć.